Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie, nazywam się ksiądz Paweł Bogdanowicz, jestem Filipinem ze Świętej Góry i zapraszam do wzięcia udziału w bardzo ciekawym projekcie. Nazywa się Merciful, czyli chodzi o niego. Jezus Miłosierny. Merciful po angielsku, czyli miłosierdzie. Ale chcemy sobie na to miłosierdzie podczas naszego spotkania akademickiego, czasu rekolekcji adwentowych, jakkolwiek spojrzymy, czyli przez miłosierdzie, ale chcemy je troszeczkę inaczej przeżyć. Bardzo mi się podobał mój czas studencki. Zawsze mi się studia kojarzyły z jednym, że trzeba coś zrobić na full. Czy to zdać na full, czy to zapić na full. To znaczy chcemy zatankować. I ten czas rekolekcji to takie dwa produkty malutkie. Polecam serdecznie wszystkim tym, którzy albo doświadczają go, albo go jeszcze nie doświadczyli, a szczególnie dla tych, którzy chcą zatankować. Będziemy full. Będziemy full of mercy, czyli będziemy pełni miłosierdzia. Dlatego serdecznie zapraszam i mam nadzieję do zobaczenia już niedługo w Opolu. See you!